April, May, June, July. Summer sunshine, hot guys on the beach and getting a tan. Summer sunshine, oh, oh. Summer
Siemanko, z tej strony Silver i witam was w drugim odcinku z WOTA. Więc tak, no zacznijmy sobie bitwę. Myślę, że teraz by fajnie by było przejechać T28, bo fajnie mi się naprawdę dość gra. Mi się wydaje, że to jest jeden z moich najlepszych czołgów, które mam, chociaż dużo czołgów też nie posiadam, może dlatego tak mi się wydaje. Więc tak, jakiś Redshire, mapa, nie wiem, o co tu chodzi, widzę, że tu chyba jakieś duże, duże, duże poziomy. Nie no, szóste triery na czwarte, na mój czwarty przynajmniej, chociaż jest tam jeden drugi trier, który jest zaproszony przez czwarty, więc myślę, że jakoś chyba sobie poradzimy. No myślę, że przynajmniej tą bitwę przetrwamy. Jak widzieliście, filmiki są też po 15 minut mniej więcej, żeby wam się po prostu mieliście coś porobić, zobaczyć, a żeby wam się też po prostu nie nudziło, a filmiki takie dłuższe to nie będą, chyba że ewentualnie z WoWa, ale to myślę, że z WoWa będziemy po jednej misji robić, może po dwie, coś takiego właśnie na Skunią będziemy robić. Więc tak, dobra, jedziemy sobie tym T28, jest to dość szybki czołg, bardzo mi się podoba. Ściszę sobie troszkę dźwięk, bo troszkę jest głośny. Dobra, chociaż i tak jest już cicho. O, dobra, taki może być, tak jest ładnie. Dobra, idziemy za nimi, a raczej jedziemy tym czołgiem ładnie. Jak na razie, jak widać, jest 0 do 0. Na czym polega? Bo bierzemy tą flagę i wtedy ją opanowujemy, jest koniec gry. Lub ubijamy wszystkich przeciwników, lub dostajemy się do od nich bazy, która znajduje się pod numerem 2. A więc tak, dobra, tutaj jest rzeczka. Myślę, że przy tym przejadę i nic mi się nie stanie. A nie, nie, jest tu akurat płytka, bo parę razy już się utopiłem w tej grze czołgiem po prostu. I było to trochę niemiłe odczucie, że tak powiem. <clears throat> A więc tak, no dobra, mamy pierwszą minutę nagrywania mniej więcej. Znaczy pierwszą minutę nagrywania, bo tam jeszcze będę dodawał to intro, więc to tam 15 sekund, ale co tam. Dobra, wjedziemy tutaj do tych krzaków. O, tutaj miałem jakieś małą ścinkę, tam ktoś jest. Spróbujemy jakoś tam, o, tam jakoś, no posuń się, bo chcę tam trafić. O, no i musiałem się posunąć i teraz nieładny celownik mam. Że tak powiem, dobra. Tanta, dobra. Nic tam nie zrobimy, spróbujemy tam wjechać po prostu na pompie całe życie.
O, tutaj ktoś obulił właśnie, znaczy obulił, przewrócił ten, wow. Tutaj dostałem małe sieki. Tutaj spróbujemy go jakoś, o, znowu dostałem. Nie, fajnie. O, skąd w ogóle oni celują do mnie? O, dobra, jest po mnie. Więc teraz nie fajnie mi poszło, niefortunnie, że tak powiem. Co byś mógł, kim bym mógł Konwenter? Myślę, że też jeden fajny z czołgów. Chociaż jeszcze w WOTA grać nie umiem, myślę, że co z jednego filmiku na drugi film będę się coś może uczył. Myślę, że to po jakimś tam filmiku, może jeszcze będzie jeszcze jedna seria, myślę, z WOTA, no myślę, że będzie, bo po prostu gra jest interesująca po prostu. O, kojarzę tą mapę, grałem na niej przedtem. A więc tak, poczekamy sobie 30 sekund, bo trzeba po prostu poczekać. <clears throat> No dobra. No i tutaj chodzi o to, że albo zabijemy wszystkich przeciwników, lub dostaniemy się do od nich bazy, zniszczymy tam od nich czołgi, które tam stoją i pilnują, że tak powiem. I później trzeba poczekać do stówki i wtedy po prostu wygrywamy mecz. Czym jest więcej czołgów, tym szybciej leci ta stówka. Jakby było na przykład, jak jest już tak 2-3 czołgi, to już jest naprawdę dość szybko. No dobra, jedziemy przed siebie, a tej mapy jeszcze wszystkiego nie ogarniemy, a tam na trzecie, czwarte triery to jest naprawdę początek gry, można powiedzieć, bo to jest krótkie zbieranie w porównaniu do na przykład ja będę zbierał na ósme triery albo na siódme, to już jest po prostu więcej zbierania po prostu różnych rzeczy. Dobra, oni jadą tam, więc pojadę z nimi, bo tutaj jest po prostu większa grupka, a nie chcę się też tak po prostu wychylać, żeby można by tak powiedzieć, chociaż tam ktoś jest, próbujemy wycelować. Chyba coś... Nie, no nic mi nie zrobiłem. Chyba nic mi nie zrobiłem, no nie wiem, ej, strzelę tu. A nie, nic to nie robi. Chciałem po prostu sprawdzić, czy mogę to zepsuć, bo tak jakoś mi to dziwnie wyglądało i po prostu chciałem spróbować. Dobra. Tyle czołgów tam mają. Oj, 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 może być ze mną cienko. Naprawdę cienko może być ze mną. Tutaj, dobra, przejedziemy. O, widzę tutaj jakiś garbusik mniej więcej podobny do Mafii dwójki, dość. Chociaż nie aż tak bardzo, ale troszkę tak. O, dobra, czołg już zniszczony, chciałem już w niego celować, już chciałem praktycznie strzelać, ale jednak nie udało mi się po prostu pierwszemu strzelić po prostu go. A można powiedzieć nawet uszczelić, bo tak by to było, można powiedzieć, ładniej powiedziane. Tam jest jakiś czołg, ale nie umiem go dosięgnąć. O, tutaj jest jakiś.
O, dobra, przejdziemy tutaj, może tu go jakoś znajdziemy. O, ale szybki jest dość. Więc raczej go nie dopadniemy. Chociaż tam jest jeszcze jeden jakiś. A nie, on tutaj wjeżdża, boję się tutaj w ogóle, ta gra jest przerażająca, nie? Tam jest jakiś, dobra, o, wyjechał tu ktoś, wyjechał tu ktoś, o Jezus. Dobra, dostałem, muszę się posunąć, dobra. Nie ma tak łatwo na mnie. Nawalajcie się tam w niego, dobra. Przyjadę tutaj, myślę, że będzie dość bezpiecznie. O, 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 o. O, dostał. O, dobra, zniszczony. Jeden od nich już leży. Oj, czołg, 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 tu jest mój jakiś. O, przepraszam. To niefortunnie mu trochę to zrobiłem teraz. O, chciałem strzelić w niego, ale jednak nie zdążyłem. Dobra, schowamy się w krzaczkach. Poczekamy, aż jakieś czołgi może tutaj będą widoczne na naszym ekranie. Chociaż tam są jakieś czołgi po prostu, ale nie chcę się po prostu narażać, żeby mówiąc po prostu. O, nie no, tam chyba raczej niecelne, bo to jest dość daleko. Nie no, tam to mu nic nie zrobię zbytnio. Nie, nie, nie ma opcji. Tutaj, o, ktoś tutaj do mnie wjeżdża. Dobra, jest po mnie. No, jeszcze jedną rundkę zdążymy zagrać, żeby było tak 15 minut. A trochę teraz, można powiedzieć, zepsułem tą akcję. Czym by teraz się przejechać? Myślę, że może wezmę tą PZ-kę. Fajny, fajny czołg, który mi się nawet podoba. Ogólnie to bardzo szybko tutaj grę wyszukuję, nie to co w LoLu. W LoLu to trzeba czekać w ogóle, chociaż na pewno na większych seriach też tak będzie, bo na początku jak zaczynałem grać w LoLu, to też dość długo wybierało po prostu, znaczy długo, dość krótko było. Chociaż teraz w LoLu trochę trzeba jednak poczekać, nie? <clears throat> No więc tak. No i znowu 30 sekund trzeba czekać, jeszcze 16 dokładnie. No tak, co to jest za mapa? A nie, to jest fajna, fajna akurat, podoba mi się, chociaż trochę mi tam właśnie ten domki zawadzają. Jakby była jest taka mapka, nie wiem jak ona się teraz nazywa, ale po prostu są krzaczki po jednej stronie, po drugiej i po prostu się fajnie strzela, nie? Bardzo mi się podobała zawsze ta mapka, po prostu była, jakby tak powiedzieć, taka dość szybka i fajnie się po prostu dało poszczelać, unikać i takie inne rzeczy.
Związane właśnie z strzelaniem. Myślę też, żeby czy nie ponagrywać z War Thundera, ale na razie nie mam tego w planach. Na razie zajmuję się właśnie tym WoTem, WoWem i tam ciekawostki jeszcze muszę zrobić, ale nie wiem, kiedy ciekawostki się pojawią. Myślę, że ciekawostki pojawią się może jutro. I tutaj jest czołg już, kurde, ej. No i strzelamy w niego. Dostał ode mnie, ale gońcie go. Jadę tam do niego, a nie, już go nie ma. Zniknął z powierzchni ziemi. O, to ten. Tam jest też jakiś. Ale teraz ta akcja była dość fajna taka. Znaczy fajna, no on trochę tak, można powiedzieć, że trochę mała głupota tego człowieka, który po prostu kierował tym czołgiem. Chociaż ja się też teraz tutaj wychylam na debila trochę. Ale myślę, że coś tu spróbuję zdziałać. Więc tutaj jest jakiś czołg. Blisko mnie bardzo. A nie, to tu nie, on go tu nie ma po prostu, on jest gdzieś dalej. W ogóle to się wpieprzyłem na jakiś teren od nich, jest ich tu pełno, a ja tu siedzę. Tu mi chce jakiś wyjechać bodajże. O tutaj, ale zniknął. O nie, pojawił się na nowo. O tutaj mi jakiś chce wyjechać. Żeby ktoś mi tu przyszedł i pomógł po prostu. Żeby było bardzo, bardzo miło by było z od nich strony. O, dostałem. No, niech tutaj się ponawalają. Tutaj, wow. Dobra, jestem zasłonięty przez moich innych kolegów. A nie, już jednak nie. O, dostał. Jedzie tutaj chyba na mnie. Ej, nie. Ej, stary, nie jedź na mnie. Wow. Dobra. Tutaj wyjedziemy teraz. Dobra, myślę, że poczekamy. Nie no, zużyję sobie tego. Zużyję sobie tą amunicję, żeby po prostu mieć ten ujebany. O dobra, jest dobrze. Spróbuję tam wjechać do nich. Chociaż nie wiem, czy to mi się opłaca, bo w ogóle trochę robię takie akcje tu, które są niepotrzebne i źle na tym wychodzę. Ale no.
Dostał, ale nawet nie zarysowaliśmy go. Oj, nie znoszę po prostu tego. Musiał, Wreni mi tam właśnie powiedział, że muszę mieć penetrację, ale na razie zbieram sobie na jakieś lepsze czołgi, później będę go bardziej ulepszał, bo tych początkowych wydam więcej po prostu na to ulepszanie niż jakbym, więc lepiej według mnie poczekać na czołg, który mi się po prostu podoba i fajnie by mi się naprawdę nim grało, niż po prostu pełno ulepszy. Chociaż nie są te ulepszenia jakieś tam najgorsze, nie są jakieś tam najgorsze, jakie mogą być, ale jednak mogłyby być lepsze po prostu. O, tam widzę nawalankę małą, dobra. O, tutaj ładny damage dostał. A my jedziemy, czekajcie, czekajcie. W ogóle to my teraz się trochę żem w ogóle zwalił to, bo nie popatrzyłem sobie na mapkę i zauważyłem, że w złą stronę. Ale co, tam jedziemy na nich. Tam ktoś się czai, ale stamtąd go nie dosięgnie, nie ma opcji. Ale tam myślę, że go nasi zniszczą. A my za ten czas pojedziemy na od nich bazę. Myślę, że to by było dobre rozwiązanie, że oni się wracają, a parę osób jedzie na od nich bazę po prostu. Bo widzę, że tam od nich wszyscy są praktycznie. A u nich by... I teraz im moglibyśmy im zrobić ładną akcję, która by się skończyła dla nich po prostu źle. Jakby się udało, to by naprawdę było naprawdę pięknie. A już widzę tą chorągiewkę, która czeka specjalnie, żeby no przyjechał. Ojej. Spokojnie, chorągiewko, już jadę. Chociaż nie wiem, czy to jest w ogóle bezpiecznie, bo jak tam będzie jakiś czołg, to jest po mnie. To już normalnie czuję, normalnie, że ktoś mnie znajdzie. Ktoś mnie zauważy, zniszczy i tyle będzie z tego przedstawienia. No dobra. No. Może będzie, nie, może nie będzie tak źle. Chociaż lipnie trochę, że nie ma żam u nich, nie ma tutaj na nich będzie żadnych szaszków. Nie, nie ma nikogo? Nie ma. No nie ma. Przynajmniej nikogo nie widzę. Chociaż jest ich trzech. Trochę tak niebezpiecznie, ale będę jeździł naokoło, wtedy mnie nie trafią, bo tak myślę, że to by była fajna akcja. O, opanowuję bazę, ale się czuję dumny normalnie. I tak zaraz na pewno, znając moje życie złe, to na pewno zaraz coś mnie trafi. No, już wiedziałem to. O, i znowu. Wo, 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 wo. Ej, pomóżcie mi. Pomóżcie mi. No jest po mnie. No dobra, to na dzisiaj było na tyle i ja się z wami żegnam. Zapraszam do subskrybowania oraz komentowania tego filmu.